Wszyscy osaczają, ale to nic groźnego.
Uważam na ten wąż.
To musimy po pierwsze tak, pierwsze trochę
Może pierwszy taki. Tak, tak.
I tak, poprosimy Panią na wagę najpierw.
Tutaj, waga.
Tu, najpierw tu, żebym sobie sprawdziła Pani wzrost. Tyłem do tej miareczki, tak.
Tyłem. Mhm.
Ponieważ Pani nam orientacyjny wzrost podała, ale my musimy sprawdzić. Troszeczkę prosto główka.
Mhm.
Dobrze. I zaraz sobie sprawdzimy.
Tak?
Już proszę wchodzić na te metalowe części i stoimy. Jeszcze cały czas bez ruchu. Ok.
Dobra, cześć.
siedemdziesiąt dwa sześćset, tak.
mięśni.
Jeszcze zaraz sobie.
tysiąc, tysiąc osiemdziesiąt, to chyba damy radę.
Teraz Pani może zmierzyć. Damy radę, no. Co mamy zrobić? Tutaj mamy, muszę powiedzieć, sto pięć, tu mamy dziewięćdziesiąt sześć.
Talia dziewięćdziesiąt sześć, tak?
Tak. To tam na niebiesko na końcu jest, tak?
Tak, tak, wiem już, okej. Mhm.
Dobra, i biodrka. Wiem, że zimno, więc Pani się musiała ciepło ubrać, ale tu każdy centymetr się liczy.
Nie, spokojnie.
sto pięć. Dobra. Dobrze.